Cześć, siemanko, witam Was w kolejnym odcinku z gry Parcel Simulator i zaczynamy naszą dalszą przygodę w rozwijaniu naszego magazynu wysyłkowego. E, ostatni odcinek zakończyliśmy na tym, że miałem się zastanowić, co najbardziej by mi się przydało z ulepszeń, e, żeby je wykupić. Czekajcie, słuchawki sobie przyciszymy. I teraz tak. Mm, ojejku, jakoś głośno te słuchawki, dobra. Nie licencje, zlecenia, zlecenia mamy przyjęte i tutaj mieliśmy ten z Trentą, który mieliśmy ciągle problem ogarnąć. Teraz tak, ulepszenia. Zastanawiałem się nad tymi dwoma, ale później stwierdziłem, że najbardziej przydatną rzeczą to będzie dostawy taśmociągowe. Na to potrzebujemy tysiąc pięćset dolarów, także jeszcze trochę musimy pozbierać. I teraz tak, tutaj mamy, że tak powiem, wagę, z której teraz będziemy, że tak powiem, korzystać najczęściej. I to nam się, że tak powiem, przyda. I teraz tak, kup ulepszenie dla swojego magazynu w zakładce ulepszenia na tablecie inspekcyjnym. Ale co my moglibyśmy... E, czekajcie. Ukryjmy sobie to. Ulepszenia, no właśnie. Mm. Najbardziej co nam się przyda teraz, to jest dostawy taśmociągowe, ponieważ to usprawnia nam, tak łatwiej jest podejmować, że tak powiem, przesyłki, więc w tym momencie co musimy zrobić, to y, tu mamy, czekajcie, no tak, dzisiaj nie przyjmujemy wysyłek, ale czekajcie, sprawdźmy jedną rzecz, czy mogę ją, no właśnie, ja ją mogę włożyć, że tak powiem, do odpowiedniego, do odpowiedniej bramy, ale po prostu nie możemy jej wysłać, więc tyle. Dobra, na daną chwilę prześpijmy się. A możemy te śmieci jeszcze tak profilaktycznie sprzątnąć dla tych kilku dolarów dodatkowych. Postaram się <laughs> nagrać teraz trochę krótszy odcinek, bo ostatnie dwa trochę za długie mi wyszły. Tutaj nie mamy nic. Dobra, idziemy spać. Musimy zarobić jak najszybciej pieniądze, aby wykupić sobie ulepszenie, które jest tam dosyć mocno potrzebne. No i dobra. Mamy to. Kolejny dzień. No, ładowanie, ładowanie. No i dobra, mamy to. Tak, kup ulepszenia. Wiem, że musimy kupić ulepszenia. Za chwilę to zrobimy. Bramę możemy na razie zamknąć. E, teraz tak, e, co dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy transport drogowy, kolejowy i lotniczy. Także spokojnie możemy sobie tam paczki wrzucać. E, co jeszcze chciałem e, kupić, znaczy sprawdzić, jaki to jest koszt. Sklep. Ręczny skaner numerów seryjnych. pięćset dolarów. Wiecie co, kupmy sobie go, bo usprawnia to mocno pracę, że tak powiem. Nie trzeba wpisywać tych kodów, co ja akurat lubię, że tak powiem, bawić się klawiaturą numeryczną, wpisywać sobie, ale myślę, że jednak tutaj nam usprawni to dosyć mocno yy, pracę. Teraz tak, otwórz, podnieś.
Yy, obróć. Tutaj sobie to ustawmy. To sobie podnieśmy teraz i tutaj przesuńmy trochę dalej. To jeszcze troszeczkę przesuńmy. O, i teraz będzie git. No i dobra. I teraz możemy otworzyć bramy i rozpocząć. I teraz tak. Robimy standardowo, czyli wyrzucamy paczki, żeby jak najwięcej nam paczek przyszło. Tamten bus już może sobie odjechać. A my zajmujemy się drugą bramą. Wiadomo. Dobra. I teraz tak. W sumie mogłem od razu wrzucać na wagę. Sprawdzajmy sobie. Skorzystajmy z tego, że mamy, tutaj będziemy mieli prawidłowe, a tutaj będziemy mieli odrzucone. Wiecie, ja wiem, że ważenie tutaj może nie zajmuje nie wiadomo ile czasu, ale myślę, że jednak zawsze będzie to sprawniej nam szło. Dobra, teraz tak. Kolejną paczkę możemy już wrzucić na wagę. I teraz tak. Gdzie mamy? Tutaj mamy. Dobra, zgadza się. Teraz, e, czekajcie. Powiem wam, nie grałem raptem, nie wiem, dwa dni, ale muszę sobie na spokojnie wczuć się, że tak powiem, w ten klimat na nowo. Dobra, Machtin, Machtin, flaga się zgadza, transport lotniczy, drukuj, waga nam się zgadzała, więc jakby nie ma z tym problemu. Od razu wrzucamy. Akurat dzisiaj transport lotniczy mamy, także nie ma problemu. No i dobra, i kolejne paczki możemy sobie wypakować, wrzucić na wagę. Niech to sobie waży. Teraz tak, sprawdźmy od razu kolejną. Obróć. Dobra, mamy odpowiednią, odpowiedni numer seryjny i teraz tak, wokuła, wokuła, wokuła nam się zgadza, transport kolejowy zatwierdzono. Wrzucajmy sobie od razu tutaj. Kolejna paczka wagowo się zgadza, więc to już jest duży plus. Skanujemy. O, nieprawidłowy. Od razu odrzucamy. Odrzucamy. I do utylizacji, że tak powiem. Dobra, wrzućmy sobie... Czekajcie, czy tu ja widzę odrzucone od razu? No właśnie. Więc tu od razu odrzucamy. Kolejna przesyłeczka. Na wagę. Ojejku. Trochę mnie poniosło. Dobra. Stawiamy sobie na stole. Numer seryjny się zgadza. Odbiorca Pruania, Pruania, Pruania się zgadza. Zatwierdź. I od razu możemy sobie to wysłać.
Pakujmy z busa jak najszybciej, żeby bus już nam pojechał po kolejną dostawę. Zawsze to myślę, że jednak dzięki temu troszeczkę więcej paczek będziemy mieli w ciągu dnia, niż jakbyśmy tak na bieżąco, że tak powiem, to ogarniali. Dobra, tu mamy zatwierdzone. Co tu mamy? Jonatia. Transport drogowy jak najbardziej dzisiaj idzie, także może iść. Tu mamy zatwierdzony, mamy do Strentom. Strentom, jak jeżeli pamiętacie z poprzedniego odcinka, mamy zadanie, żeby cztery przesyłki do Strentom, że tak powiem, zrobić. Mamy trzy, także jeszcze jedna nam została. O, pod warunkiem, że dobrze rozkminiamy y, całą procedurę tego zlecenia, ale to się dopiero okaże później. E, dobra, obróćmy skaner. Zgadza się. I teraz tak, Chris, Christine, Christine, Christine się zgadza, flaga się zgadza, transport lotniczy się zgadza. Możemy to śmiało wrzucić do bramy. Idziemy po kolejną paczkę. Jak na razie wszystkie paczki wagowo nam, yy, tak powiem, pasują. Tu mamy odrzuconą, więc od razu ją do utylizacji. I teraz bierzemy się za kolejną przesyłeczkę. Yy, obrócić skaner. Widzicie, jednak jest to mocno przyspiesza, nie ma co gadać. Jonatia, Jonatia się zgadza, transport drogowy się zgadza, flaga się zgadza, dobra. Wrzucamy kolejną. Tu możemy sobie wypakować. Od razu na wagę w sumie możemy wrzucić. Zawsze to troszeczkę. O, ta coś nam się nie... Teraz stąd wypakujmy kolejne przesyłki. Wiecie, jak... Plus jest taki, że yy, jak najszybciej musimy sobie odbierać paczki z busów. Wtedy busy jadą po kolejne paczki, a my mamy później czas na spokojnie, nie mamy godzin, do której musimy ogarnąć te paczki, więc mamy czas na spokojnie później sobie to wszystko ogarnąć. Dobra, użyj stołu, teraz tak, skaner. Czekajcie. Zatwierdzone? Dobra. Implant, implant, implant się zgadza, transport kolejowy się zgadza. Przesyłka może jak najbardziej lecieć w podróż. Teraz kolejną przesyłkę na wagę. Wiecie, to ważenie w sumie... Kurde, no nie oszukujmy się, ale trochę nam pomaga, bo nie musimy się z tym sami bawić, tylko, tylko w międzyczasie ja sobie to ogarniam jedną paczkę, a w tym czasie już kolejna paczka, że tak powiem, nam się waży. Więc myślę, że jest to jednak... O, pierwsza odrzucona. To od razu ją tak, odrukuj, odrzucenie. Wiecie, później to wszystko będziemy chcieli na pewno zautomatyzować, żeby to samo, że tak powiem, z taśmociągów prosto szło na, na wagę, yy, samo się ważyło. Wiadomo, ale to powiem wam, długa droga przed nami.
Jeżeli chcecie zobaczyć, że tak powiem, serię z tej gry już tak na naprawdę mocno rozwiniętym poziomie, to zachęcam do zajrzenia na kanał Gra na Kompa. Tam nie chcę przekręcić niku, ale wydaje mi się, że Pawelus nagrywa tą serię już chyba teraz około czterdziestu odcinków. Także tam naprawdę możecie zobaczyć, jak to wygląda już z wieloma ulepszeniami. A, ta jest w ogóle odrzucona, to po co ja ją sprawdzam? Nie zauważyłem. Nie, nie ukrywam, że inspirację do tej gry yy, zaczerpnąłem u niego i no, zerkam sobie czasami na jego kanał, zobaczyć, jak mu, że tak powiem, poszło. Tu już numer seryjny widzimy, że mamy zły, więc od razu ją odrzucamy. I jak zobaczyłem teraz, nawet chwilę przed nagraniem właśnie zobaczyłem jego odcinek, jak już ma rozwinięte te taśmociągi, to wszystko, jak to jest zabudowane, no to powiem wam szczerze, no nam się na pewno jeszcze zejdzie, zanim dojdziemy do takiego momentu. Ale mam nadzieję, że dalej będę miał czas i motywację do nagrywania tych odcinków. Czy motywację w sumie cały czas mam, bo sprawia mi to wielką frajdę. Kto, że tak powiem, jest na moim kanale dłużej, no to, to po prostu wie. O, tu mam już odrzuconą, dobra. Kto jest na moim kanale dłużej, to już wie, że nagrywam tylko i wyłącznie z pasji i dla rozrywki. Ale bardziej niestety tutaj chodzi o czas. Tego czasu jest niestety jak zwykle zawsze mało i to jest największy problem. Dobra. I teraz mamy tak, implant, implant. Eee, za daleko. Implant, flaga się nie zgadza, odrzucona. I teraz będziemy już chyba osiem przesyłek tutaj, tak dokładnie. Więc możemy sobie to od razu wysłać, żeby bezsensownie to wszystko nie stało. Teraz tak, tą paczkę możemy sobie tutaj rzucić. Kolejną możemy sobie dać do sprawdzenia. Tu wydaje mi się, że była chyba zatwierdzona, a tu jest odrzucona. Odrzuconą od razu sobie, że tak powiem, wywalmy. siedemnasta. Więcej przesyłek już dzisiaj nam nie dotrze. Także teraz mamy czas na spokojnie sobie poogarniać wszystkie przesyłeczki. O, jak ta myszka czasami mi ucieka. Dobra. Dobra, to nam się zgadza. Machtin, Machtin, Machtin. Machtin. Machtin się flaga nie zgadza. Wiecie co, może sobie zrób... A, no tak, zapomniałem, że nie ma takiego, wiecie, rzutu, że tak powiem, w dal, żeby sobie to na spokojnie rzucić i dopiero później sobie to poogarniać. Tu postawmy sobie tą kolejną paczkę. Tą sobie sprawdźmy.
Dobra. Moland, ok, drukuj. Lotniczy transport. Jeszcze mamy dostępny, póki nie pójdziemy spać. Także korzystajmy z tego. Tu przydałby się chyba jeszcze jeden taśmociąg, żeby przedłużyć trochę, no żeby więcej jednak paczek mogło się zważyć, a nie się blokowały. Dobra, mamy strętą i strętą wydaje mi się, że flaga jest dobra. Ok, super. Dobra, i teraz y, sprawdzimy, czy dobrze zrozumiałem, że tak powiem, zadanie. No bo tak, mamy cztery paczki. Niby wszystko ładnie, pięknie, ale tu mamy drogowy transport, tu mamy drogowy, tu mamy drogowy, ale ta jest chyba kolejowy. No właśnie, ta jest kolejowy i zastanawiam się, czy, czy, że tak powiem, dobrze ogarnęliśmy zlecenie, że nieważne jaki jest transport, ważne jest miejsce docelowe. No bo tak, teoretycznie jedna przesyłka jest kolejowa, a nie drogowa, więc trochę mi się to kłóci, czy to naprawdę ma sens, ale okej. Ukończono. Czyli wygląda na to, że dobrze to ogarnęliśmy. Z czego się nie ukrywam, że się mocno cieszę. Dobra. Bierzmy się za kolejne przesyłki. Czy z, może zlecenie jakieś... Może sprawdzimy sobie zaraz zlecenie. Może jakieś jest fajne i... Ojejku. Źle. No właśnie. Może mamy jakieś zlecenie. Właśnie, ciekawe jakby... Hmm. Czekajcie, sprawdźmy sobie zlecenia, jakie mamy. Hmm, może mamy coś ciekawego do... O, rachunki. Dobra, zapłać, no jakby nie mamy wyjścia. Teraz tak. To zlecenie prawie nie ma żadnych kryteriów. Hardat Logistics chce po prostu siedem paczek, jakichkolwiek paczek, nie zapytają, co jest w środku. Okej. Okay. Teraz jestem ciekaw, czy nam się to kalkuluje. Nie zwracałem uwagi do tej pory, że tak powiem, jak wygląda, e, ile dostajemy pieniędzy za, za przesyłki, czy to odrzucone, czy to wysłane. W sumie za to zlecenie nie ma jakoś dużo pieniędzy, e, więc nie wiem, czy ma to sens, ale dobra, sprawdzimy. E, kraj, Moland, ok, zgadza się. A w sumie mieliśmy jedną kartkę, dobra. Bo teraz się zastanawiam, no oni dosyć mało płacą. Możemy tu tam jakiekolwiek przesyłki, więc jakby w sumie możemy wrzucić cokolwiek. I tak naprawdę znowu miałem wydrukowaną i nie wrzuciłem, dobra. Ale zróbmy tak, zostawmy sobie tutaj, zróbmy siedem jakichkolwiek paczek i po prostu yy, i po prostu byle tylko zrobić to zlecenie. Może za zlecenie jest powiedzmy jakoś więcej doświadczenia oprócz pieniędzy. W ogóle może jest jakieś doświadczenie oprócz pieniędzy, ale widzicie, tu mamy teoretycznie transport, więc paczka jest odrzucona.
Ale skoro oni wymagają jakichkolwiek siedmiu paczek, to myślę, że ta paczka tak czy tak powinna im pasować. Jeżeli źle to rozumiem, no to trudno, to po prostu będziemy, nie wiem, kilka paczek w plecy. Ale to nic, spróbujemy, zobaczymy, jak to nam się, że tak powiem, rozwinie dalej. Hmm, dobra, skanujemy. Kod seryjny się zgadza, już widzę, że flaga się... Zaraz. No właśnie, flaga nam się nie zgadza. Więc mamy kolejną paczkę odrzuconą. Za odrzucone paczki też mamy pieniądze, ale właśnie zastanawiam się... No by trzeba sprawdzać, wysyłać pojedynczo, żeby zobaczyć, ile mamy... O! Kolejna odrzucona. W sumie nie będę narzekał w tym momencie, bo potrzebujemy... W sumie to odrzucone będziemy tylko tutaj... No jedną niby dobrą, ale dobra. Cztery to jeszcze trzy paczuszki. Okej. Teraz tak, tu wszystkie paczki już poszły. Teraz musimy stąd sobie yy, dać do sprawdzenia. Ten skaner wagi niby troszeczkę czasu zajmuje, ale z drugiej strony my się nie musimy z tym bawić. Więc w sumie nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło. Pruania mamy dobrze, flagę mamy dobrą, transport drogowy ok. Czy ja będę pamiętał w końcu o tej naklejce, którą mam już wydrukowaną, czy, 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 czy nie? E, dobra. Obróćmy to, sprawdźmy numer seryjny. Numer seryjny nam się zgadza. Jonatia, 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 nam się flaga zgadza, drukuj. Wiecie co, to jest już taki odruch, że... Dobra, tu mamy tak, tu mamy osiem paczek zatwierdzonych, dobra. Zaraz przyjdzie nam kasiorka i będziemy mogli sobie kupić rozładunek taśmociągami. Na co w sumie mocno, że tak powiem, czekam. Mm, dobra. Mm, numer seryjny, gdzie mamy numer seryjny? Tu mamy numer seryjny. Numer seryjny nam się zgadza. E, Machtin, transport kolejowy. Nie komentujcie, nie komentujcie po prostu. Jak widzicie, kiedyś tą naklejkę zużyję. Może będzie to teraz, a może będzie to innym razem. Zaraz się przekonamy. Jad Danika, flaga się zgadza, nie drukujemy, tylko przyklejamy. O! I teraz jest tak, jak być powinno. Znaczy, może nie powinno, ale w końcu, że tak powiem... A, to mamy w ogóle zatwierdzoną. Ok. To od razu ją tutaj wrzućmy. Przyda nam się jeszcze jakaś paczka odrzucona. Czy mamy coś tu odrzuconego? Nie mamy chyba. Ta będzie odrzucona. Ok, to w ogóle tutaj wagi nie sprawdzamy, tylko od razu ją odrzucamy z racji y, transportu.
Teraz ile tu paczek mamy? Raz, dwa, trzy, cztery. Ta jest piąta, czyli jeszcze dwie paczki musimy. Najlepiej odrzucone by było. Sprawdźmy kolejną na wadze. Czy mam jeszcze jakąś odrzuconą paczkę tutaj? Tu nie, tu nie. Tej nie widzę. To niestety nie jest, znaczy niestety, no. Stety bądź niestety nie jest odrzucona, więc musimy sobie sprawdzać dalej. Kongar, Kongradi, Kongardi. Zgadza się. Transport kolejowy zgadza się. Dobra. Ok. Dorzućmy kolejną paczkę do sprawdzenia. A, to już w sumie, dobra. To mamy odrzuconą. Jak widzicie, transport jest nie taki jak trzeba. Jeszcze raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli jeszcze jedna odrzucona przesyłka nam jest potrzebna. Myślę, że zaraz powinna się jeszcze trafić. Może nie będę wysyłał teraz tych paczek. Najpierw sprawdzimy tak, Jaddanika. No właśnie. Mamy odrzuconą, elegancko. Idziemy od razu to, że tak powiem, zapakować. Wezwij busa, otwórz drzwi. Raz. I mamy dwa. Idziemy po kolejne. Mamy trzy, prawie. Trzy. To żem wrzucił. Już bałem się, że nie wyciągnę jej spod tego busa i byłbym jedną paczkę w plecy. E, mamy trzy, mamy cztery, mamy piątą. Jeszcze dwie przesyłeczki i będzie elegancko. Mamy sześć. I została nam ostatnia przesyłka do wrzucenia na busa. I mamy siedem. Jeszcze tylko sprawdźmy, upewnijmy się tak. E, musi zawierać wymaganą ilość paczek, jakichkolwiek. Ok. I? No i elegancko. No powiem wam szczerze, pieniędzy z tego praktycznie... No nie powiem, że nie ma żadnych, ale bardzo małe pieniądze za to dostaliśmy, ale myślę, że te zlecenia też warto wykonywać. Dobra, wrzućmy sobie już dwie przesyłki do sprawdzenia wagi. Reszta jest od razu do odrzucenia. Od razu ją sobie odrzućmy. Po co ma leżeć, skoro i tak jest do wywalenia. Hmm. Co tu mamy? Tu mamy kolejowy, także może być. Dobra. Hmm, numer seryjny.
Działa, w sensie jest odpowiedni. Jonatia, flaga jest odpowiednia. Transport się zgadza, także mamy ją zatwierdzoną. Mamy tutaj pięć paczuszek, także jeszcze, jeszcze mamy miejsce. Teraz tak, kolejna do kontroli. I mamy tak. Numer seryjny nam się zgadza, Machtin flaga się zgadza, transport się zgadza. Ok. I tu mamy implant, implant. Implant się nie zgadza, flaga się na pewno już nie będzie zgadzać. No właśnie. Także to już mamy odrzucone. No tych odrzuconych w sumie mielibyśmy więcej, gdyby nie to zlecenie, ale nie wiem, powiem wam szczerze, teraz w sumie tak się zastanawiam. Ale zaraz w sumie zobaczymy. Przydałyby się jeszcze dwie paczki odrzucone, ale niestety została nam ostatnia, więc może być ciężko. Ale sprawdzimy ewentualnie przy sześciu, chyba że będzie dobra. Kongradi, Kongradi jest ok. Coś, czyżby była odrzucona? Tak, odrzucona, czyli to był dźwięk, że tak powiem, odrzucenia. A sprawdźmy jeszcze raz, jak to wygląda. Waży dziesięć sekund. To jest pierwszy poziom, jak tutaj widzicie. O, widzicie, waga nam się nie zgadza. Ok. Więc od razu ją odrzucamy. I teraz właśnie sprawdzimy dobry myk. Mamy sześć paczek odrzuconych. Wyślijmy te paczki. O, widzicie? czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów za to dostaniemy. trzysta sześćdziesiąt jeden, ok. To tak naprawdę powiem wam szczerze, że to zlecenie, które zrobiliśmy, nie miało najmniejszego sensu. No ale cóż wam mogę powiedzieć? No trudno się mówi. Dobra. Wysyłamy wszystko, żeby mieć, że tak powiem, pusty tutaj plac, ale jeszcze kupmy sobie ulepszenia, a mianowicie kupmy sobie dostawy taśmociągowe. I elegancko. I teraz jeszcze mnie tylko zastanawia tak, sklep, waga przemysłowa, klawiatura do numerów seryjnych, ok, ok. Zestaw narzędzi do otwierania paczek, zaawansowana waga biurkowa, taśmociąg. No to taśmociągów tutaj mamy trochę, ale na razie moduł załadunkowy umieszcza paczki z taśmociągu na regałach magazynowych. To jeszcze za wcześnie. Na skaner naklejek inspekcyjnych to jeszcze nie. Skaner wagi już mamy. Ok. Co, no reszta to wszystko mamy oczywiście poblokowane. Dobra, zamknijmy sklep. Coś jeszcze chciałem zobaczyć. Rodzaje paczek. A możemy tutaj sobie dokupić, ale jeszcze i tak nie mam poziomu, więc nie. Licencja. Poziom trzeci, także musimy wbijać poziom. No i właśnie, co zlecenia nam dają? Oprócz pieniędzy.
Mamy zlecenie za sześćdziesiąt pięć dolarów. Oliwie... Oliveris Deliveries ma dostawę do zrealizowania, więc potrzebują jednej pojedynczej, poprawnej paczki. Nie ma znaczenia, dokąd zmierza, po prostu ją wyślij. Wymagania. Musi zawierać wymaganą ilość paczek jeden. Wszystkie paczki muszą być oznaczone jako zgodne za pomocą naklejki zatwierdzenia. Za sześćdziesiąt pięć dolarów jedna paczka. Zakładając, że tam mieliśmy... Ile mieliśmy paczek? pięć? pięć paczek, nie, sześć paczek poszło. Zarobiliśmy tam ponad trzysta dolarów. No to tak powiem wam, te zlecenia szczerze słabo się opłacają. Myślałem, że to będzie jednak troszeczkę, kurde, lepiej, a nie ma szału. Dobra, mamy piątek, teraz tak, w sobotę mamy tylko drogowy, więc będziemy musieli sobie odkładać na pewno na regał. Hmm, czy coś, tak, ulepszenie kupiliśmy, czy nie kupiliśmy w końcu? Ulepszenie, dostawy taśmociągowe, okej. To jeszcze moglibyśmy sobie dokupić nawet. Okej. Powiem wam tak, pieniędzy poszło dużo. Odcinek myślę, że na tym warto zakończyć. Zapraszam was do zostawienia łapki w górę, komentarza i subskrypcji na moim kanale, zajrzenia do poprzednich odcinków, jeżeli ich nie widzieliście, i do zajrzenia na inne serie na kanale. A tymczasem zostawiam was z tym oto widokiem. Trzymajcie się, do następnego i na razie, pa pa!